Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z T T D i słuchajcie, dzisiaj przetestujemy postać, która bardzo długo czekała na swoją kole-, kolej. Jest to Titan Heartman i tutaj generalnie mamy sto piętnaście tysięcy dipsa, mega szybciutki, fajny ręczyk, obszarówka, no czego chcieć więcej, naprawdę wygląda mega dobrze, więc przetestujemy go z sierżantem, żeby go zboostować tam pod koniec. Titan Printer tylko po to, żeby był farmą, tutaj też taka farma, czyli jedna taka, druga taka, ja tak lubię grać. I do tego Candy Launcher Speakerman, czyli pierwszy za piąty tier tutaj, pierwsza postać, później wampir i ja na tego wampira oczywiście będę tutaj robił rzeczy, żeby wam też go pokazać. To będzie ostatni mityk, chyba wszystkie już postacie z Halloween. Także widzowie, szykujemy się na kolejny update w sobotę. Jak wam mówiłem, mounty, będą mounty i będzie też widzowie ultimate do summonowania dosłownie tutaj w Summon Area. Będziemy mieli generalnie widzowie możliwość przyzwania, zrobienia sobie za pomocą coinów, tak jak tutaj mamy upgraded Titana Cinema, będzie można zdobyć ultimate'a, czajcie? Czyli będzie też można użyć luck boosta, żeby zdobyć go z większą, większą prawdopodobnością, nie? Większym, większym procentem szans, może po prostu tak. Bo prawdopodobnością to nie brzmi jakoś tak dziwnie, terpowato, ale dobra, widzowie, generalnie ciśniemy oczywiście z mapką. Dlaczego z mapką halloweenową? Dlatego, że robimy dalej misję, żeby zdobyć tego wampira. Jeszcze tylko wampira nie testowałem, a dzisiaj przetestuję już te postacie, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy widzowie i hypujemy się, bo w sobotę znowu update i te mounty, no jestem ciekaw, na pewno będą za Robuxy jakieś, ale jakie mounty będzie można zdobyć za darmo, nie? To też jest ciekawe. Ile ich będzie na start i jak będzie wyglądał ten ultimate. Widzieliśmy tylko jego rękę, nawet nie będę wam pokazywał, generalnie taka kolorowa ręka, to ciężko powiedzieć cokolwiek, tak? No nie jarajmy się jeszcze aż tak, ale jarajmy się tym, że będzie ten ultimate. Jak będzie jakiś lepszy screen, jakiś, jakaś pokazówka, jak ta postać dokładniej wygląda, to wam oczywiście tutaj wrzucę screena. No aktualnie widzieliśmy tylko rękę, to, to ja to uznaję za taki leak, który nawet nie jest leakiem, nie? Po prostu wam mówię, że będzie ultimate do summonowania za coiny, więc dla free-to-play graczy totalnie. No i to w sumie jest najważniejsze w tym, co chciałem przekazać, nie? Bo reszta, no to, to mówię, no to, to nie jest jakieś takie wow. Dobra, dajmy może tego Candy Launchera na start, albo wiecie co, dobra, może od razu dajmy sierżanta, bo on fajnie rozwala te początkowe, tutaj te małe skibidi. Zróbmy tak, tak będzie najlepiej. Czyli od razu mniej więcej boostujemy, bo no najbardziej to się, wiecie, najbardziej to siada, najbardziej to się opłaca i wtedy najlepiej się gra, najprzyjemniej po prostu. Więc zróbmy tak jak mówię, że tutaj sobie ogarniemy tego sierżanta, on ogarnie te początkowe skibidi i lecimy oczywiście dalej. Tutaj jeżeli chodzi o te pierwsze wave'y, no to tak jak mówię, właśnie jest dużo tych takich łysoli, tych nubków skibidi i one naprawdę przeszkadzają, dlatego taki sierżant, no to jest taki must have, nie, żeby go postawić. Stawiamy Santę, no i będziemy mieli chyba już czterysta, okej, to już blisko, bo chcemy postawić jeszcze dwóch Titanów Printermanów. I dlaczego gram Santę? No bo najbardziej mi siedzi, słuchajcie, tym bardziej on daje dwa tysiące, jest to farma co autoskipa tak zwana, czyli trzeba autoskipować, w sensie skipa zrobić, no co falę, po prostu daje pieniądze. Titan Printer daje co pół minuty, I daje nawet do trzech i pół tysiąca. I takich dwóch można postawić na luzie. Nie stawiam go przy drodze specjalnie. Może troszkę tutaj najedzie na wyższym poziomie, ale stawiam go jak najdalej, żeby bardziej był taką farmą, aniżeli miał bić, nie? Na początku tutaj będziemy bili tymi Titanami i zobaczymy, jak są mocne, bo nie chodzi o to, żeby ten Titan Printer tutaj teraz wbijał, zajmował miejsce do bicia i wiecie, to nie o niego chodzi. Co pół minuty pięćset mamy na początek, to jest naprawdę bardzo dużo i naprawdę bardzo ładnie sobie się wybijemy od początku z, tą, z tymi farmami i będzie najłatwiej nam grać, nie? Więc ja tutaj sobie to ogarnę i za chwilkę, widzowie, postawimy pierwsze postacie. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, sierżant nie daje powoli rady, musimy mu pomóc Candy Launcher Speakermanem, pyk, pyk, pyk. Normalnie potężny, widzowie, cukierkowy nasz launcher, zobaczymy, co zrobi. Stawiamy też od razu Titana. Ej, coś on dużo miejsca potrzebuje, powiem wam. Dobra, stawiamy Titana i szybko tego Titana ulepszamy i mam nadzieję, że jakoś damy radę, błagam, to musi się udać. Nie, no nie wierzę, co ten Titan taki słaby na początku. Ej, naprawdę jest mega słabiutki, troszkę lipa, ale spokojnie widzowie, wyłączyłem autoskipa, damy radę. Myślę, że zaraz tutaj ogarniemy. Okej, tego sierżancika tutaj ulepszymy, skipniemy i mogłem troszkę szybciej te postacie poustawiać, bo faktycznie mm, teraz mamy problem. Jakbym tego Angelic Toileta rozwalił, da się w ogóle? Na pewno się da. Dobra, mamy go, widzowie. Udało się. Jeszcze tutaj Mafia Toilet, a teraz zajmiemy się tam naszymi ziomkami. No i myślę, że tutaj kolejne... No myślę, że tutaj ulepszymy, nie? Żeby tu każdy po kolei miał te wyższe poziomy w Santa T V. Okej. I teraz tak, cztery i pół tysiąca. Spoko. Na razie ulepszmy Candy Launcher Speakermana i dalej sierżanta. I patrzcie, tutaj z boostami lecimy od razu. A co się będziemy, widzowie? Boosty normalnie dajemy. I ten Candy Launcher naprawdę wygląda fajnie, jak na takiego, słuchajcie, po prostu rare, mm, rare postać ze splashem, naprawdę spoko, fajny design, po prostu, no to chciałem tutaj jak najbardziej, że tak powiem, pochwalić, że design jest naprawdę spoko. Tutaj zabieramy tego Candy Launchera, mamy mój dom, widzowie, udało się obronić dom Mereza, pięćset na pięćset H P, to jest właśnie dom Mereza, nigdy nie upadnie, normalnie, przepotężny, znaczy dom jak dom, ja tu bardziej w mieszkaniu aktualnie, ale no wiecie, o co chodzi, no to może być domek, może być, że, że jest to mój domek. Dobra, dwa tysiące, dwa tysiące, no i po trzy tysiące tutaj, po tysiąc mamy. Dobra, wydaje mi się, że zrobimy tak, jak od początku robiłem, więc ulepszamy na maksa Candy Launcher Speakermana i dopiero później Titana. W ogóle jak on wygląda głupio, nie? W sensie nie chcę go obrażać, no żeby mu smutno nie było. dziesięć odbić, dużo, fajna liczba, fajnie tutaj naprawdę to siedzi. Ulepszymy też tych printerów, żeby mieć więcej pieniędzy, to na pewno. Tylko fajnie by było tak równo i tutaj te farmy poulepszać. Dobra, dajmy może w Titana printera.
Ok, i teraz tego, po dwa tysiące dostaniemy, to już pójdzie to łatwiej. Ogólnie no wygląda no, dość zabawnie, nie? No po prostu. To jest taki Titan walentynkowy. W ogóle czajcie, jest Titan walentynkowy w Halloween. Co, to, to jakoś tak wyszło, ja nie, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak wyszło. Więc naprawdę, no dziwnie, ale okej, jakby, no może być Halloween, mogą być też widzowie, nie wiem, może być też miłość, może być miłość przeplątana z Halloween. No i tyle, no doda się po prostu, <laughs> nie? Więc tutaj powiedzmy, że to w tym stylu. No i teraz tak, potrzebujemy na pewno ulepszyć tego printera też, ale czy damy radę sobie tutaj, dobra, może Santę na razie poulepszajmy. Mamy już na ostatni poziom za chwilę, sierżanta znowu dajemy, dobra, lecimy sierżant, normalnie, dawaj tutaj sierżancik. Jeszcze raz sierżancik, mamy na maksa sierżanta, daje piętnaście procent więcej obrażeń i minus piętnaście procent cooldownów na Candy Launcher Speakermana. Przypominam, podstawowe widzowie staty to dwadzieścia tysięcy dipsa i sekunda cooldownu. Tutaj mamy zero osiemdziesiąt pięć i słuchajcie, dipsa będziemy mieli no na pewno więcej. Zaraz zobaczymy ile dokładnie. Tylko potrzebuję, widzowie, troszkę pieniędzy. Ulepszymy go i za chwilkę zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Panie Candy Launcher Speakermanie, no zapraszam, zapraszam do ulepszenia. Musimy sprawdzić, jak ty tam bijesz mocno, nie? Więc czekam tutaj z niecierpliwością. sześć tysięcy, ok, mamy to. No i z dwudziestu tysięcy robi się dwadzieścia trzy tysiące. piętnaście procent więcej to jest naprawdę dużo. I taki Candy Launcher Speakerman Rare Splash jest naprawdę mocny w naszych tutaj dłoniach i powiem wam, że naprawdę przepotężna tutaj armia nam się zrobi. Tak mi się wydaje, że to będzie naprawdę mocne. Oczywiście czekamy na kolejny autoskip. Mamy już tutaj, słuchajcie, tego Titana Hartmana, tylko że on już ma duży minus. Ja zawsze o tym mówię, że ogromnym minusem takich Titanów jest to, że nie da się ich postawić jeden obok drugiego, gdzieś blisko, wiecie, że postać tak no blisko obok drugiej postaci, on dosłownie potrzebuje tyle miejsca, że, że ja nie wiem po co mu tyle miejsca, no ale tyle potrzebuje. Więc takie postacie są wkurzające i już nie będzie na pewno moją ulubioną postacią. W sensie nie ma szansy zostać moją ulubioną postacią, bo po prostu no chłop ma jakiś problem, żeby tutaj stać. Ja nie wiem, chyba że to ta mapa tak przeszkadza, bo niekiedy są te mapy takie, że no niby nie można, ale można by było, ale niby nie <laughs> można. To jest jakieś takie dziwne, nie? Nie wiem, jakoś tak naprawdę dziwnie. Dobra, dajmy go też tutaj. Ile on ma na pierwszym poziomie? Też dziesięć odbić, okej. Ulepszmy go tutaj może na początku. Oj, co on ma? Ojo, dobra, on ma jakiegoś miecza potężnego, mieczora. Patrzcie, jaki miecz wyciągnął chłop. No to się chyba wkurzył, że go tak, wiecie, obrażałem, że nie będzie moim ulubionym. I mówi, dobra, to ja wyciągam miecz i, i, i jadę z tobą, merez, nie? Totalnie. Dobra, mamy obszarówkę, mamy tego mieczora. No fajnie to wygląda, jest mega szybki. Zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Dodajmy jeszcze jednego sierżanta, żeby tutaj mu przyspieszył, ok. Mamy zero siedemnaście cooldownów, także teraz już w ogóle jest to mega szybkie. No i jak widać, bardzo przyjemnie sobie rozwalamy tutaj przeciwników. No póki co, póki co widzowie, powiem wam, że naprawdę mi się to podoba. Dobra, jedenaście tysięcy i kolejny poziom, patrzcie co się dzieje. Ej, dobra, powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Tego sprzedamy.
I teraz tak, tego Candy Launcherka dodamy do przodu. Też tutaj, cyk, cyk, dobra. I tego sierżanta też wywalimy i lecimy tak, widzowie. Na początku stawiamy nasze postacie i już tutaj niech biją. Mała zmiana, bo teraz dajemy radę, to ciśniemy. Ej, on naprawdę wygląda jak taki, wiecie, bosito totalny, szefito. No zobaczcie, naprawdę tutaj tupie, do tego tym mieczorem tak się, no tupie, no on tak zamachuje się tym ym, mieczem, nie? I generalnie bije jeszcze obszarówkę ciągle z tego tutaj swojego, nie wiem w sumie z czego, ale chyba z tych głośników, tak, on ma to, ma to na pewno z głośników, czyli on po prostu bije potężną melodią miłości ze swoich głośników. I z sierżantem mamy zero przecinek siedemnaście cooldownu zamiast zero, słuchajcie, dwa i zamiast dwudziestu trzech tysięcy obrażeń dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt, czyli tego dipsa będzie na sekundę na pewno o wiele więcej, coś koło stu trzydziestu tysięcy, jak nie więcej. Także naprawdę bardzo dobrze to wygląda i serio, no powiem wam, że jednak coś tutaj, no jednak, jednak mi się podoba. Jednak mi się podoba ta postać, tylko kwestia jest taka, że nie podoba mi się ze względu na to, jak ciężko ją postawić. No patrzcie, ja muszę tu wszędzie chodzić, gdzieś coś szukać. No nie da rady ustawić chłopa. Dajmy tego Candy Launchera jeden obok drugiego, bo w sumie ich się da jeden obok drugiego, to chociaż tyle. I teraz tutaj kolejny, tutaj kolejny. Okej, dawaj trzy tysiące, szóstka. Mamy czterech tutaj launcherów, które też biją dużo i do tego ten Titan. Myślę, że to naprawdę spoko drużynka. Jak widzicie, dają radę bez żadnego tutaj, wiecie, nawet zająknięcia. No, no chłop po prostu nawala. Tylko że kwestia jest taka, że chciałbym, żeby on tutaj bardziej, tak wiecie, bliżej można go było postawić, no ale niestety, no jest to niemożliwe. Ja tutaj staram się, nie? Na przykład tutaj, no nie wiem, nie da się. Tu po środku dopiero, no to mega daleko. No ten sierżant na pewno nie będzie miał zasięgu, nie? Bo jak dam tutaj, to musi być w tym okręgu pierwszym, nie? Tak, to musi być przy nim, tutaj, ten w środeczku. Więc no totalnie nie da się tego za bardzo tutaj wrzucić. Dodajmy printerowi kolejny poziom i nie wiem, może coś przemyślę, jak to postawić. Ewentualnie postawimy jednego po prostu też tutaj. Niech będzie, wiecie, nawet jeżeli nie ma boosta, to i tak zawsze się przyda. On ma taki mieczyk a la piracki, nie wiem, tak mi się kojarzy. Walentynkowy na pewno, bo z serduszkiem, ale jak piraci, nie? Jakiś sejmitar, jakiś taki potężny szabla taka, no nie wiem, tak śmiesznie to wygląda. No ale jest ziomeczek, bije, bije. Mamy dla porównania, nawet sobie zrobimy dla porównania właśnie. Sierżant Drillman, patrzcie, dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt, zero siedemnaście i tu ziomeczek będzie miał tylko dwadzieścia trzy tysiące i zero dwa cooldownów. Takie małe porównanie, normalnie taki, wiecie, dobry i, i lepszy, znaczy gorszy, lepszy, znaczy no nikt tu nie jest gorszy, bo wiadomo, i tak dużo biją, ale no powiem wam, że naprawdę jestem w ogóle w szoku, że tak łatwo mi te wave'y idą z tym ziomkiem. Ja myślałem, że ten Titan będzie gorszy, a tu jednak takie, wiecie, miłe zaskoczenie. Tylko właśnie problem jest taki, że bardzo dużo wymaga miejsca. No patrzcie, no nie postawisz, nie postawisz obok, nie ma szans, on musi być totalnie gdzie indziej. Nie wiem, no chłop potrzebuje tyle miejsca, że to, to normalnie jakaś diwa, nie? No nie da rady, nie da rady z chłopem, nie da rady rozmawiać. Tutaj tak samo nie wejdzie, on dopiero gdzieś wejdzie, tutaj postawiliśmy, to dopiero gdzieś tutaj wchodzi, nie? Kolejny, więc naprawdę ustawienie go jest totalnie trudne, według mnie.
Co prawda ma troszkę tego range'a, ale przydałby się jakiś Chef Clockman albo jakiś Leprechaun, żeby mu tego range'a zwiększyć, bo jak nie to, no to tak naprawdę bardzo mało go mamy, nie? Jeżeli chodzi o range'a, to troszkę, znaczy bardzo mało, no pięćdziesiąt to nie jest jakoś mega mało, ale no to przy, na przykład ten Candy Launcher już ma trzydzieści pięć, ten sierżant ma też trzydzieści pięć, no powiem wam, że troszkę, troszkę brakuje. Jakby miał sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, to już by było przyzwoicie, nie? Ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego, on i tak dużo bije i przypominam, jest to postać, którą dostaje każdy, kto gra w grę, jest aktualnie w grze i każdy jakby cel, który się napełni, na przykład ileś lajków dla gry i tak cały czas, to ciągle dostajecie te crate'y za darmo, więc to jest taka free to play postać, free to play Titan. Uwaga, z boostem od sierżanta, który jest mega tani do kupienia za gemy, mega łatwy do zdobycia, to z boostem macie Titana free to play, który może mieć nawet prawie sto czterdzieści tysięcy dipsa na sekundę. Jest to naprawdę, znaczy dipsa to samo w sobie mówi, że na sekundę, ale nieważne, tak sobie powiedziałem. No i dobra, widzowie, lecimy dalej, zobaczmy, jak przejdziemy. Ciągle gram na, na autoskipie, także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I powiem wam tak, ten Titan mnie totalnie zaskoczył. Jest free to play, ma ogromnego dipsa i słuchajcie, bardzo fajny <laughs> mieczyk walentynkowy, ale dobra, już nie śmiejąc się, jak dodamy do tego Candy Launcher Speakermana, to zobaczcie, do tego sierżant oczywiście, żeby był boościk, czy to Clockwoman, cokolwiek macie do boosta, nie? Nieważne. I słuchajcie, no ja lubię sierżanta, daję dwie sta-, jakby dwie statystyki, mm, dwa razy wiecie, te staty, te staty, wiadomo, o co chodzi. Mamy i obrażenia, i cooldowny, żeby nie musieć tracić slota na jeden booster do obrażeń, drugi do cooldownów, no ale to, to, to jest mój wybór, nie? Więc możecie różnie. W każdym razie jakiś tam booster do tego Candy Launcher Rare, postać na spl-, na splashu i totalnie wygrywacie. Nawet mogę usunąć teraz tych printerów, bo to nie ma sensu, nie? Mamy sto tysięcy w ogóle, na spokojnie mógłbym sobie kaską tak rzucać, jakbym chciał. Mogę też, nie wiem, postawić tego ziomka gdzieś dalej, jakby mi przeszły jakieś skibidi, ale nie przechodzą. Totalnie, widzowie, nie ma problemu. Te skibidi nie mogą mi tutaj się przedostać dalej. Mamy pięćdziesiąty wave, lecą już bossowie, zobaczcie. Mamy bossa Mutant Pumpkin Toileta, The Grim Reapera i totalnie nie mogą mi nic zrobić. Zobaczcie to, Mutant Pumpkin po prostu siada totalnie na dno, że tak powiem. The Grim Reaper, okej, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dosłownie free to play Titan jest aż tak O P. Naprawdę bardzo O P. Powiem wam, że tutaj będzie mały problem oczywiście, bo to jednak Grim Reaper, który ma mnóstwo H P, no ale myślę, że damy radę. Czekajcie, może postawimy mu tutaj gdzieś jakiegoś tego Candy Launchera, może on się zainteresuje, dobra. I teraz tak, no tutaj już nic nam to nie da, więc szybciutko przenosimy naszych Titanów. Tego Titana stawiamy tutaj, maksujemy, nie jest drogi w wymaksowaniu, uwaga, powtarzam, nie jest drogi w wymaksowaniu, co sprawia, że totalnie się opłaca to robić. Okej, sierżancik do tego, no i mamy boosta, znaczy tutaj boosta akurat nie mamy, ale dobra, nawet to nie ma znaczenia. Wiecie co, nie będę wszystkiego przenosił, bo nawet nie muszę, ja i tak to wygram, ja i tak to wygram, patrzcie, mogę tutaj dostawić jeszcze jednego gdzieś. Dobra, damy radę? No nawet nie zdążę, nawet nie zdążyłem. Jak widzicie, naprawdę Titan, który jest wart tego, żeby go zdobyć. Jak go zdobyć? Wiecie, dostajecie crate'a, zagranie w grę, po prostu jesteście w grze, kiedy robi się kolejny taki goal, czyli jakby misja, którą macie podaną na spawnie. Chodzi tutaj o wbicie lajków dla gry, faworytów, czy, czy jakby favorite, po prostu dodawanie do ulubionych gierki przez innych, nie? Więc po prostu czekacie w grze, patrzcie, tutaj na przykład favorite gierkę tysiąc razy i za chwilkę dostaniemy nagrodę, że ludzie dołączą do grupy Telanthrica, też tutaj dwa tysiące, nie? Tutaj pięćset lajków kolejnych, kolejny, kolejna skrzynka, taka tutaj aktualnie jej nie mam niestety. Ona się nazywa Goal Crate i właśnie widzicie, every goal hit, wszyscy dostają w grze Goal Crate'a, ale musicie być w grze, jak wyjdziecie z gry, nie gracie w grę, to nie dostajecie. Także ja te crate'y dalej sobie, widzowie, zbieram. Dzięki za obejrzenie kolejnej postaci, kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało, spodobało. Mamy dwie postacie w sumie przetestowane i lecimy w następnym odcinku po wampira i jeszcze zrobimy jakiś opening potężnych Halloween crate'ów. Zobaczymy, czy nam wyleci dużo witchek. Jeżeli nie, no to lipa, ale to, to, to wszystko się okaże. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i wyczekujemy update'u z mountami i ultimatem dla free-to-play graczy.